Uff. Nareszcie. Witam was wszystkich serdecznie w kolejnej serii na moim kanale z gry BloodRayne z roku 2002. Jest to kolejna stara gra na moim kanale i się musiałem nieźle nagimnastykować, aby tą grę móc odpalić, żeby ona działała, żeby było wszystko ok. Nie wiecie, jak masakrycznie trudno jest odpalić starą grę na Windows 10. To jest nienormalne. Wiem, jest coś takiego jak Terminal Cut, która wyszła w 2020 roku na specjalnie systemy Windows 10 i lepsze rozdzielczości. Spoko. Ale spolszczenie nie działało. Więc uruchomiłem starą wersję, żeby spolszczenie działało. Ale za to cutscenki szły za szybko, przez co głupio to wyglądało, więc nie mogłem tego też puścić. Znalazłem rozwiązanie, więc udało mi się to. Udało mi się również jakoś naprawić, żeby rozdzielczość była 1920 na 1080. Wszystko ok, ale mam drugi monitor. I gra nie wychwytuje jakby kolizji, że to jest gra, że ten jeden monitor. I myszka wychodzi poza ekran. Przez co jak gdzieś tam kliknę, to mi wychodziło do pulpitu. Więc co musiałem rozwiązać? Znaleźć inny program, który mi pozwoli wyłączyć monitor bez konieczności wytykania kabla. I dopiero wtedy włączyć grę i teraz wszystko działa. Masakrycznie. Było ciężko mi to wszystko ogarnąć. Ale w końcu już bez narzekania możemy przejść do grania z polskimi napisami, bez czarnych pasków, bez rozciągania w programie, więc lecimy. Bez treningu. Od razu idziemy akt pierwszy, gameplayowo sami zobaczycie, jak to wygląda. Widzę podgląd siebie, bo Action ma taką fajną funkcję podglądu kamerki. I także musiałem mieć włączony HUD, żebym widział, że na pewno się nagrywa. Bo bez tego byłoby ciężko naprawdę wiedzieć, że a może jednak się nie nagrywa, a może mikrofon mi nie wyłapuje. Wyłapuje wszystko. Tak samo dźwięki z gry widzę, że też tutaj pokazuje, więc jest wszystko idealnie miodzio. Po jakichś dwóch pierdolonych godzinach mogę w końcu zacząć nagrywać normalnie tą grę. Więc lecimy. Na normalnym, bo łatwy to jest zbyt łatwy, nie ma co też się cyrgielić. Trudny, nie wiem, czy to będzie jakaś super duża różnica, ale lecimy normalne. Gdy nie będę musiał się odzywać w cutscenkach, to się nie będę odzywał.
Damn bloodsuckers.
Careful with your relatives.
They should have more sense. Thanks for dragging me out here. I just love the water.
You're only half vampire. A dip might hurt, but it won't kill you.
Sort of sticking a finger in my eye doesn't mean I have to do it.
No time for pleasantries, just like your half-sister.
I'm just confident in my abilities.
So am I, but this is your first assignment for the Brimstone Society, so everything must go according to plan. What do we know so far?
Fine. Newspapers claim the people of Morton, Louisiana are turning into some type of monster. They're calling them mutates. Doctors think a new disease is the cause, so they've quarantined the area.
You make me proud.
There are numerous known biological masses in town. They appear to be the carriers of the condition.
And that's where you come in. Destroy the sources of the infection, and as many of the infected townspeople as possible. The disease cannot spread beyond this village.
Sort of a radical cure, don't you think?
You'll be doing them a favor. In the final stages, their brains liquefy and run out their nose and ears.
Mniam.
Hell of a cold.
Pychotka.
One of the biological masses was found at the end of this road, in a graveyard behind the church. We'll meet up there. What's that mound by the telephone pole?
What is it?
It is, <laughs> was, human. Might be remains from the final stages of the disease, but there's something not quite right about it. Let's check inside. Seems like somebody made their last stand here. Grab some guns if you want.
No, na pewno będziemy chcieli. Dobra, już mamy normalnie grę. Jak widzicie na samym początku moja Rayne nie ma standardowego stroju. Przez to, że wgrałem jej modyfikację, żeby, nie wiem, ten gameplay trochę różnił się od innych. Przynajmniej w takiej kwestii, więc mamy strój taki sam jak naszej mentorki, która nas tutaj oprowadza i nam mówi co i jak. I bardzo dziwna miejscowość, skoro tu wszystko jest kurde zalane wodą i trzeba pływać takimi łódkami.
Okej. Więc spoko. Mam nadzieję, że naprawdę rozdzielczość będzie wszystko się zgadzać, że to nie będzie rozciągnięte. No. Więc tutaj mamy problem z jakąś chorobą, jakąś mutacją, co zamienia ludzi w jakieś dziwne potwory i musimy się tym przyjrzeć. W Terminal Cut jest jeden problem, że te odbicia w wodzie są dosyć czasami dziwne i się bagują. Więc może nawet i lepiej, że sobie teraz gramy na tej starszej wersji, a nie w tej nowszej.
Good thing we're not hypersensitive to holy items like some vampires.
You should be all set. I'm going to leaf through these documents. Maybe I can find something about past outbreaks of the disease.
A, i jeszcze będę musiał wspomnieć o jednej rzeczy. Mam nadzieję, że będzie wszystko działać. Odnośnie cenzury Steamowej. Gdyż ta gra jest na Steamie oczywiście. I została ocenzurowana. W jaki sposób? W taki sposób, że zombie, te, które właśnie mamy tutaj przy sobie, były koloru zielonego, a nie tak jak są teraz takie normalne, krwiste trochę, nie? No tak dziwnie to brzmi. I tak samo swastyki w późniejszym etapie gry zostały zamienione innym symbolem. A ja chciałem pokazać grę w 100% jak została stworzona przez twórców, dlatego zająłem się i tym problemem. Zombie są normalne i występują swastyki. Mam nadzieję, że spodobała się mój trud, który włożyłem w to wszystko. To możemy zaatakować i z tego co kojarzę, jeżeli ją zaatakujemy zbyt dużo razy, ona się wkurzy na nas, nie daje się zabić, ale ona zabić nas już może. Więc tutaj nie ma co kombinować. Nie pamiętam, czy tu był klawisz na szybki zapis, czy może nie było. Zobaczę. Nie, nie ma szybkiego zapisu. W zasadzie i tak tutaj nie działa szybki zapis, nawet jakby był, bo zawsze zapisuje się na początku poziomu. Nieważne, czy zapiszemy go w środku i tak się później po wczytaniu pojawiamy na początku.
Okej, więc idziemy zabijać zombie. Mamy strój naszej mentorki, który... Wow, nogi mnie atakują. Który myślę, że tak samo jest seksowny jak strój oryginalny naszej Rayne. A myślę, że dużo osób się raczej naoglądało już tego oryginalnego stroju, jeżeli chodzi o YouTube czy w ogóle gdziekolwiek. Chodź tutaj, gościu. Wyssiemy cię do sucha. Te zombie trochę dziwnie wyglądają. Jakby były takie wilgotne, mokre. No ale trzeba to wybaczyć. W końcu ta gra ma swoje już lata, modyfikacje, które mają poprawić, robią swoje. Nie wygląda to tragicznie, naprawdę. To wygląda całkiem dobrze. I przyjemnie się to teraz ogląda. Pomimo, że ta gra ma już 19 lat, prawie. Dobra, no załatwiamy sobie te zombiaczki. I będziemy zmierzać dalej. Żabka. Pani żabka jej się zabić nie da. Będziemy musieli iść sobie oczywiście tutaj, przez te drzwi. Znaczy drzwi.
That wall stretches across the whole town, 30 feet high.
Przez ten mur.
I can see that. So?
From what I understood, even the earliest French settlers feared something in these swamps.
Feared what?
What's this? After our dark year in 1873, the first stone of this great wall of fortitude was laid. With this plaque mounted in the year 1888 of our Lord, construction is complete. May this wall of fortitude, with the grace of God, shield us from evil and keep us safe, now and forever.
Seems like they built that wall for nothing.
I'm going to see what else I can find in those books. You should take out those biomasses. The first one's in the graveyard. I'll meet up with you later.
Spoko. O, widzę, że się nowe zombiaczki porespiły. Nie jest oczywiście wymagane ich zabijanie. Robimy to w zasadzie tak dla własnego widzimisię w tym momencie, bo możemy równie dobrze po prostu teraz skoczyć na te linie wysokiego napięcia, jak to jest nazywane telefonicznymi liniami, i po prostu stąd odejść. Ale co to by było za gameplay, jakbym wszystkiego nie pozabijał?
Woda nas rani. Pomimo tego, że jesteśmy tylko półwampirem, to woda również nas może normalnie zranić. Więc do wody powinniśmy unikać wchodzenia. Oczywiście to nas nie zabije od razu, jak większość wampirów. Na co się patrzysz, Rayne? Ale lepiej tego nie robić. Ta gra jest na tyle dobrze, że to jest po prostu liniowa gra, idziemy do przodu. Nie jak Sacrifice, w którym czasami niektóre potyczki trwały za długo i trzeba było to wszystko wycinać. Tutaj na szczęście po prostu pół godziny nagrania, 40 minut, coś tam powycinam, jeżeli jest zbędne. I po prostu wstawię praktycznie tak jak jest. Też sobie trochę pozmieniałem ustawienia, jeżeli chodzi o sterowanie i tak dalej, bo nie wiem dlaczego sobie na przykład gra dała możliwość patrzenia takiego przestrzennego, takiego lotniczego. Nie wiem jak oni to nazwali. Że góra to jest dół, a dół to jest góra. Bez sensu, kto by tak chciał grać, nie mam pojęcia. Na pewno nie ja. Dlatego to musiałem wyłączyć, bo to było naprawdę przeszkadzające. Ty umarłeś, okej. Ciebie wyściemy. Kawałek zdrowia sobie odzyskamy. I lecimy. BloodRayne 2 też nagram. Nie od razu po jedynce. No jednak mam jeszcze parę innych serii, które chcę nagrać po Sacrifice i po BloodRayne. Również stare gry. Nie wiem, co ja mam do tych starych gier, ale po prostu mam jakiś sentyment i moim zdaniem są lepsze niż te nowe w tym momencie. Nie mówię, że są najlepsze, bo czasami nawet i te nowe
What the? Is that the biomass?
się trafiają też fajne. Ale te stare po prostu moim zdaniem, takim boomera zdaniem są najlepsze. Dobra, tu mamy jakieś dziwne, tak zwane biomasę, jakieś dziwne pajączki, które się okaże później czym są. Ja BloodRayne'a sam nie pamiętam nawet kiedy grałem. Za dzieciaka na pewno. I na pewno nagrywałem tą grę na YouTube'a mojego starego, na moje stare konto. I to była moja jakaś piąta lub szósta seria na tamtym kanale. I zakończyłem ją w 36 odcinków.
Ale wtedy miałem to ograniczenie, że można było wstawiać filmy 15 minut max. Teraz tego ograniczenia nie mam, więc te odcinki raczej będą nawet i szybciej szły. Dlatego nie muszę się aż martwić, że będę miał niesamowitą ilość 30 odcinków. No raczej to mi nie grozi. Dobra, tutaj dotarliśmy do jakiejś, nie wiem, kapliczki, jakiegoś miejsca. Ale do niego wejść nie możemy. Tu mamy za to jakiś dziwny kokon, z którego wychodzą pajączki.
The fire lice.
Mniam.
It's in a nest?
Dobra, i używamy naszego Rage'a. Ja sobie ustawiłem to pod Q, bo standardowo to jest pod Caps Lock. Nie wiem, dlaczego pod Caps Lockiem. Ale to też były stare czasy.
Well done. Strange creatures, aren't they?
Strange isn't the first word that comes to mind. What are they?
Ale jej skaczą cycki, jak się rusza.
I'm not sure, but it seems they carry a disease that causes mutations in humans.
The mutates.
Right. And remember those sludge mounds we've been finding everywhere?
What about them?
Humans, or what's left of them. The spider creatures regurgitate what they eat.
Strange doesn't even begin to cover it.
Hello? Hello?
Tam gdzieś pająk jeszcze z tyłu siedzi, niezabity. Nie wiem, dlaczego nie zginął.
Somebody there?
Open up.
Are the Maras gone?
Is what gone?
The Marisrek, swamp monster. That's what the Creole call the creatures.
Are they gone?
Yes, now open the door.
Mon Dieu, le diable!
Nice welcome for the rescue team. Who are you?
I'm Jean Sigmund. I'm the grave digger.
What happened here?
I don't know. I hid in here when those things came. They can't get in without them holes.
Jean, you stay put. This place is obviously safe. We'll bring other survivors here.
We not leaving? Hmm?
Not yet. You'll be safe here for a while longer.
Okay. Send them here to Famille Termaine Mausoleum and we wait.
If you find anyone that is healthy and alive, send them here. But don't forget about the nests.
Seems like they built that wall for nothing.
Maybe. Or maybe this time around things got worse. These creatures are very insect-like. Seems every 30 years they swarm. I almost forgot. I have something for you.
Piękne zbliżenie na jej tyłek.
It's essentially a harpoon. It helps with feeding and has a decent range.
Thanks.
I'll protect the mausoleum. You go find those nests. I sketched out a map of approximate locations. The reports weren't exact, so you'll have to search the area thoroughly. Once you're back, we'll head over that wall. There must be some type of source where all these creatures come from.
Akurat mapa jest mało potrzebna w tej grze. W zasadzie w ogóle jest niepotrzebna i tak idziemy tylko do przodu, do przodu, do przodu. Ta mapa i tak nam nic nie pomoże.
Look in every building. Look in every room, upstairs and down. You need to find those nests.
No super, fajnie. No i tak, dostaliśmy harpun, który używamy pod E, który no fajnie działa. Możemy sobie dzięki temu złapać takiego potwora i go przybić.
You might want to crawl back in a little hole.
Chciałbym ciebie złapać, kolego. Dziękuję. I możemy go przybić do ziemi i się nim pożywić, dopóki sobie ten guzik trzymamy na spokojnie i się niczym nie martwić. Tu jest kolejny jakiś patałach, którego złapać nie mogę. Dobra, tego pająka się pozbywamy. A. Jak leżą, to ich się nie da złapać w żaden sposób oprócz wypicia ich krwi. No trudno. Okej, lecimy. O dziwo w tej grze właśnie jest fizyka cysków, a na przykład w Fortnite, gdzie chcieli wprowadzić tą fizykę również. Patrzysz się na żabkę, widzę. Taka fajna żabka, co Rainy? Mnie, haha. Bardzo fajna żabka. W Fortnite już na przykład chcieli wprowadzić, ale usunęli w tym samym dniu, co to wprowadzili praktycznie, bo przecież w grze dla dzieci nie może być fizyka cysków. Przecież to jest nienaturalne. Dlaczego? W grze dla dzieci ma być fizyka cycków, gdzie tyłki bohaterek są lepsze niż w niektórych grach.
You might want to crawl back in a little hole.
Ale cycków już ruszających się nie może być. To jest najśmieszniejsze. Dobra, tu dostajemy pokazanego silniejszego przeciwnika tych pająków. Taki czerwony jest wytrzymalszy i więcej bije chyba obrażeń po prostu. O, to jest zwykły zombie. Ech.
Okej, rozcięta połówka dalej sobie chodzi. Spoko. Dobra, i szukamy tutaj ocalałych, których musimy uratować. Te drzwi są zamknięte, więc musimy znaleźć inne wejście do tego budynku. Okej. Albo będzie to od tyłu wejście, albo po prostu to będzie zamknięte, ale raczej powinno być tutaj właśnie otwarte. I możemy na spokojnie sobie tu wejść. Po co tutaj jest otwieralna ściana? Nie mam pojęcia. A, z tej strony.
Oh, please don't kill me.
Spoko.
Go to the Famille Termain Mausoleum. You'll be safe there.
Anything you say, just don't kill me. Merci.
To przynajmniej są ludzie, więc mogą sobie po wodzie chodzić sami. Wow. Fajnie, że typek sobie uciekł, ale jakoś te pająki czy zombie ich już nie atakują w tym miejscu. No, okej. O, tu mamy kolejnego Wacka, pana Wacka. Co ja mówię w ogóle? Chodź tu, gościu. Nie denerwuj mnie. Ciach. To jest chyba najlepsza metoda w ogóle wykańczania przeciwników. Po prostu ssanie ich do cna. Bo wtedy nic robić nie mogą. Się ich łatwo zabija. Najlepiej jak się nawet później zabija bossów taką metodą. Dobra, robimy się wkurzeni, bo mamy tutaj jajeczko, które trzeba się pozbyć. No i bardzo ładnie. Szybciutko poleciało. Dostaliśmy trzeci poziom normalnego ataku. Tutaj co jakiś czas, po jakichś bossach dostajemy dodatkowe umiejętności. Właśnie jakieś dodatkowe ataki, których możemy używać. I to jest fajne. Fajne, że w trakcie gry odblokowujemy nowe jakieś rzeczy. Dzięki, że postanowiłeś zniszczyć krzesło zamiast bić zombie, które jest bardziej niebezpieczne. No ale spoko. I dlaczego się tu pojawiają więcej? To ja nie wiem. A i właśnie jak się pije krew tak na stojąco, to można się właśnie obkręcać wokół, przez co możemy robić z przeciwnika żywą tarczę, którą atakują inni przeciwnicy, a my jesteśmy chronieni. Przy okazji odzyskujemy życie. Czy do tego budynku mogę wejść inaczej niż tracąc życie? Chyba przez okno, jak tutaj tak się wbijemy. Okej. To nie by wyszło tak, jak chciałem.
I get me hands
On her, I make her eat her.
Ale weszliśmy, więc okej.
Who?
Marasa. Fancies herself Marie Laveau voodoo priestess.
A, W, D, D.
What about her?
She hook up with the old German who came here. She go out to Burke graveyard and she do black magic.
And she's responsible for this?
Oui, she and the German, scary man. Evil. She said she going out there to raise the mother of the underworld.
Must be one attractive lady. You better get going to the Famille Tremaine Mausoleum. It's the only safe place in town.
I will.
No i spoko. I tutaj mamy już wyczyszczony rejon, nam tak powiedziała gra. Ogólnie no, mamy tutaj mapę, ale ta mapa w zasadzie nam jest kompletnie niepotrzebna. Jesteśmy w getto, jakby to dziwnie nie brzmiało. I musimy przejść do kolejnego. A rozwalę tą ścianę, bo why not? O, co mi się tutaj narzucało. Grę później sobie na pewno ściszę w programie, bo na pewno jest za głośna, ale mi to na razie nie będzie przeszkadzać. No i tak później sobie życie zregeneruję. Więc się martwić o to życie nie muszę. Gdzieś tam... Wow. Słyszałem zombie. Wysadzili się, nie wiem dlaczego, o co chodzi. Chodź tu, gościu. Czy ty miałeś bazukę, czy granat? To jest dubeltówka z jednym strzałem, to bez sensu. Okej, widzę, że tu przypływ się robi co jakiś czas. Spoko loko. Nie wiem, czy do tego budynku jest jakikolwiek sens wchodzenia, skoro tu chyba nic nie będzie oprócz, nie wiem, może broni? Albo przeciwników? Nie wiem, mogę wejść tutaj na szybko zobaczyć. Tak, jest tutaj granat. Więc na szybko sobie tutaj ten granat przejmę. I wychodzimy z tego budynku. Bo mnie bije woda. I spoko, idziemy teraz do kolejnego obszaru ratować kolejnych cywili. Tak, to jest kolejne, czyli jesteśmy przy ratuszu.
Mamy już w zasadzie pół godziny nagrania, prawie, więc myślę, że sobie tutaj na tym ten odcinek pierwszy zakończę. Ja go sobie ładnie wyedytuję i zobaczymy, co dalej. Myślę, że też zrobię jakąś dłuższą nagrywkę, żeby te kilka odcinków było na zapas, żebym nie musiał za każdym razem monitora wyłączać i kombinować. Więc po prostu teraz kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Zapraszam na moje streamy codziennie wieczorem, na mojego kuratora na Steamie, jak i na Discorda. Wszystkie linki są w opisie filmu. Ja się z wami żegnam, dzięki za uwagę i do następnego.